Podcasty Nowej Europy Wschodniej. Międzynarodowy Trybunał Karny wystawił nakazy aresztowania premiera Netanyahu, byłego ministra obrony Izraela Galanta i przywódcy Hamasu za zbrodnie przeciwko ludzkości i zbrodnie wojenne. To oczywiście wywołuje burzę i protesty w samym Izraelu. Natomiast zastanawiam się, czy jest to działanie, które w jakiś sposób może też mieć bardziej ogólny charakter, czyli na przykład dyktator taki jak Aleksander Łukaszenka w Białorusi powinien zacząć się zastanawiać, że skoro Międzynarodowy Trybunał Karny zaczyna być znowu bardzo, bardzo aktywny, to w którymś momencie również jego sprawa może znaleźć się na wokandzie.
Myślę, że dobry prawnik zawsze doradzi panu jakąś możliwość wykorzystania prawa międzynarodowego, które Łukaszenka rzeczywiście nagminnie łamie na Białorusi. Jednak w praktyce nie widzę większej szansy postawienia również Łukaszenki przed Międzynarodowym Trybunałem Karnym, ze względu na to, że Białoruś no, nie jest jakimś głównym uczestnikiem jakiegoś konfliktu międzynarodowego. Dzień dobry, nazywam się Pola Cebulak, jestem adiunktem, asystent profesor na Vrije Universiteit Amsterdam, Wolnym Uniwersytecie w Amsterdamie. Za ciemiężenie własnego narodu dyktator nie trafia przed Międzynarodowy Trybunał Karny w Hadze. Oczywiście można by tutaj coś wnioskować z racji uczestnictwa Białorusi w inwazji na Ukrainę. Tutaj jednak Trybunał Karny i prokurator jego często nie ma możliwości dochodzenia w sprawie wszystkich sytuacji łamania prawa międzynarodowego i łamania traktatu rzymskiego, tylko wybiera sobie niektóre sprawy, w których wszczyna dochodzenie i oczywiście tutaj raczej dochodzenie dotyczące Władimira Putina było raczej ważniejsze, było priorytetem niż, niż w sprawie Łukaszenki, czyli może jak w wielu sytuacjach dotyczących Białorusi w globalnej polityce Łukaszenka może nie byłby dostatecznie ważny, żeby skupiać na nim środki. <laughs>
A jeszcze patrząc na perspektywę izraelską, bo w tej chwili Izraelczycy twierdzą, że M T K jest trybunałem upolitycznionym, a decyzja nie jest decyzją prawną, tylko tak naprawdę decyzją polityczną. W związku z tym, jeżeli mieliby rację, To może, znowu jest to broń obosieczna, można użyć Trybunału przeciwko ludziom takim jak Łukaszenka czy Putin. Nie tyle patrząc na stricte argumenty prawne, tylko właśnie na politykę.
Oczywiście polityka i utrzymywanie autorytetu tych międzynarodowych trybunałów jest również ważnym elementem podejmowania decyzji w ramach tych trybunałów i dlatego też podkreślałam, że prokurator ma też jakieś pole do manewru w ramach wyboru, w jakich sprawach będzie prowadzone dochodzenie przez M T K. Wydaje mi się, że są też różne metody podważania autorytetów trybunałów międzynarodowych. My na ten temat też robiliśmy różne badania, próbując rozróżnić taką normalną, regularną krytykę działania trybunałów międzynarodowych, bo nie chodzi o to, że państwa, których dotyczą ich decyzje, muszą zawsze się zgadzać z wynikiem tych decyzji i zawsze w pełni wprowadzać je w życie. To jest nawet zdrowa sytuacja, kiedy jest jakaś forma dialogu i jest jakaś forma też pewnej opozycji ze strony państw członkowskich dotyczących decyzji trybunałów międzynarodowych. Ale jest też jednak takie bardzo generalne podważanie autorytetu i z tym mamy niestety do czynienia w sprawie Międzynarodowego Trybunału Karnego, gdzie ten autorytet wcześniej podważał już Donald Trump też w swojej pierwszej kadencji, mówiąc, że jest to banda biurokratów w Hadze, której Stany Zjednoczone nigdy nie poddadzą swojej suwerenności. I mówił to na forum Zgromadzenia Generalnego O N Z-u. No i niestety tutaj raczej po tą też generalną krytykę i to podważanie autorytetu Trybunału jako takiego do w ogóle podejmowania jakichkolwiek decyzji wpisuje się też narracja premiera Netanyahu Izraela teraz, szczególnie jeżeli chodzi o nakazy aresztowania dotyczące jego i jego współpracowników.
Skoro Międzynarodowy Trybunał Karny nie będzie instytucją, która przesądzi o losie Aleksandra Łukaszenki. Ta decyzja należy rzecz jasna do Białorusinów. Natomiast z punktu widzenia funkcjonowania instytucji zachodnich, Unii Europejskich, czy istnieją jakieś, pani zdaniem, skuteczne metody oddziaływania na Białoruś albo kraje takie jak Białoruś?
Jednym z najbardziej konkretnych instrumentów polityki Unii Europejskiej wobec Białorusi są sankcje gospodarcze. Białoruś jest jednym z największych producentów potażu, nawozów na bazie potasu i eksport tych nawozów i potasu dużo ucierpiały od czasu szczególnie dwa tysiące dwudziestego roku.
Unia Europejska nie importuje tych produktów. Port w Klajpedzie na Litwie odmówił także transportu tych produktów na rynki zagraniczne. I tutaj no, różnie są szacowane straty białoruskich producentów, no przede wszystkim jednego producenta tego potażu, ale na pewno jakoś od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu procent zmniejszyła się sprzedaż tego, pomimo przekierowania pewnych eksportów na Azję Wschodnią poprzez transport pociągami do Rosji. Te sankcje gospodarcze również były ciągle jeszcze dyskutowane i podważane w ostatnich latach. Właśnie teraz we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wydał nowe orzeczenie, gdzie kolejna firma białoruska podważała prawomocność tych sankcji gospodarczych. Trybunał jednak uznał, że sam fakt, że istnieje wiele firm na Białorusi, istnieje jakiś rynek i jakaś konkurencja a propos tych firm, nie wyklucza tego, że te firmy są zależne od rządu białoruskiego i że także jakiekolwiek wpływy ze sprzedaży tego potażu wspomagałyby także reżim Łukaszenki. Więc sankcje gospodarcze są jednym z takich bardziej konkretnych elementów polityki zagranicznej Unii Europejskiej, ale oczywiście Unia też ogólnie prowadzi bardziej polityczne, dyplomatyczne ruchy dotyczące sytuacji na Białorusi. Obiecuje wsparcie w sytuacji, gdyby Białoruś została demokracją. Jest obiecany cały pakiet pomocowy. Wysoki przedstawiciel Unii do spraw spraw zagranicznych Josep Borrell spotykał się ze Swietlaną Cichanouską. Oczywiście również tam padały różne deklaracje wsparcia społeczności cywilnej białoruskiej i także utrzymywania tych sankcji, bo sankcje, jeżeli mają być efektywne, to mogą być efektywne tylko długoterminowo.
To jest jeden z argumentów przeciwko nim. To znaczy to, że z jednej strony one nie są efektywne, a ponieważ życie nie znosi próżni, to ich długotrwałość powoduje, że sektor prywatny, rynek znajduje metody obejścia. Czyli sankcje nie są efektywne krótkoterminowo, a długoterminowo okazuje się, że życie jest skuteczniejsze od nich.
Jak najbardziej z, y, metoda używania sankcji w celu zmiany reżimu w jakimś kraju jest mocno wątpliwa. No i jedną sprawą jest pytanie o ich efektywność i na ile one naprawdę doprowadzają do tych wymarzonych czy wspieranych efektów. Inną sprawą jest również, na ile sankcje także trafiają w rozwój gospodarczy, w dobrobyt społeczeństwa w danym miejscu, bo wiemy, że oczywiście podważając w ogóle środki do życia społeczności w danym kraju, rzadko wspieramy demokrację też w tym samym miejscu. Jednak wydaje mi się, że, że sytuacja sankcji dotyczących Białorusi jest bardzo specyficzna i paradoksalnie ma więcej potencjału na sukces niż w dziewięćdziesięciu dziewięciu innych procent sytuacji na świecie, ponieważ reżim białoruski też jest dość specyficzny. Nie jest zbyt dynamiczny gospodarczo a propos właśnie dopasowywania się do sankcji, które są nakładane, ponieważ gospodarka jest też mocno sterowana państwowo i na przykład ta słabość gospodarki białoruskiej, jeżeli chodzi o eksport potażu, była im znana najprawdopodobniej już wcześniej i nigdy się nie przygotowali na dywersyfikację tutaj metod eksportu tego, na zapewnienie jakichś metod eksportu nawozów, nawet w sytuacji sankcji unijnych. Po drugie, też poziom autorytaryzmu jest tak wysoki, że powiedzmy te nadzieje na opozycję zorganizowaną w ramach Białorusi, która mogłaby ucierpieć w ramach tych sankcji jako efekt uboczny, ta opozycja i tak jest już poza Białorusią, więc tutaj też jakby te efekty uboczne są dość ograniczone tych sankcji, więc wydaje mi się, że ze względu na jeszcze specyficzny tutaj charakter tego reżimu, sankcje może mogą być bardziej skuteczne niż nawet w przypadku Rosji czy innych przypadków na świecie.
A patrząc na oddziaływanie na reżimy takie jak białoruski, zastanawiam się, gdzie jest granica wpływania na zmianę reżimu, czy dopuszczalnego wpływania na zmianę reżimu, a tak naprawdę wtrącania się w wewnętrzne sprawy innego kraju. Bo Białoruś nie jest krajem okupowanym, jest krajem, w którym sfałszowano wybory, ale nadal wybory sfałszowano rękami Białorusinów. Władza opiera się na sile, ale opiera się na sile Białorusinów. W związku z tym, na ile rzeczywiście mamy prawo podejmować działania nie tyle wspierające opozycję, co zmierzające do zmiany reżimu.
Ja ogólnie też bym była bardzo ostrożna i nawet sceptyczna, jeżeli chodzi o zmianę reżimu rzeczywiście przez interwencje zewnętrzne, szczególnie jeżeli mówimy o interwencji krajów zachodnich. Ale wydaje mi się, że w sytuacji Białorusi jest to znowuż sytuacja dość specyficzna, bo wydaje mi się, że od czasu szczególnie rosyjskiej inwazji na Ukrainę o wiele bardziej jesteśmy świadomi też imperializmu rosyjskiego, który trwał dalej także po upadku Związku Radzieckiego. I mówimy tu o krajach niepodległych, suwerennych w kwestii prawa międzynarodowego, ale dalej bardziej uzależnionych politycznie, obronnie, gospodarczo od Rosji i od Rosji, która nie bała się wywierać wpływów na te kraje dalej. Więc oczywiście no, nawet już samo Dojście do władzy Łukaszenki od początku, no możemy mówić tutaj o wielu sprawach, gdzie reżim autorytarny na Białorusi istnieje już tak długo i działa w sposób taki wykluczający jakąkolwiek społeczność cywilną, jakąkolwiek dyskusję publiczną, jakąkolwiek opozycję już nawet. Nie mówmy, czyli to też jakby uzasadnia może większy stopień interwencji, bo nie ma takiej możliwości, żeby wspierać po prostu wewnętrzny pluralizm i wewnętrzną dyskusję polityczną w ramach Białorusi, bo taka absolutnie nie istnieje.
Czy dobrze rozumiem, że w takim razie aktywność czy interwencja Rosji w praktyce legitymizuje działania wymierzone w reżim Łukaszenki?
Ja tutaj nie jestem w stanie powiedzieć, czy legitymizuje, ale jeżeli byśmy szukali jakiegoś powodu, dlaczego taka interwencja zewnętrzna byłaby uzasadniona, no to tutaj bym szukała tych powodów.
Zaczęliśmy od Międzynarodowego Trybunału Karnego, który ściga za zbrodnie przeciwko ludzkości i zbrodnie wojenne. Łukaszenko nie bardzo tutaj podlega pod te paragrafy. Czy w związku z tym jest na świecie instytucja, do której można się odwołać przeciwko dyktatorowi, który łamie prawa człowieka w swoim kraju na poziomie innym niż poziom właśnie polityczny?
Na poziomie międzynarodowym też obowiązuje generalnie brak interwencji w sprawy wewnętrzne innych krajów. W Rosji przez długi czas ogromną rolę odgrywał Europejski Trybunał Praw Człowieka w Strasburgu, aż do czasu wyrzucenia albo wystąpienia Rosji z Rady Europy, no bo tutaj każda strona utrzymuje swoją wersję. Rada Europy utrzymuje, że Federacja Rosyjska została wykluczona z tej organizacji międzynarodowej. Federacja Rosyjska utrzymuje, że sama wystąpiła, tam te listy były wysłane mniej więcej równocześnie. Ale w Rosji bardzo dużo organizacji pozarządowych występowało do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w Strasburgu i to był taki, mi się wydaje, ciekawy przykład właśnie wspierania wewnętrznej debaty politycznej, prawnej, społecznej przez trybunały międzynarodowe, ponieważ oczywiście rząd rosyjski często nie wypełniał wyroków Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w Strasburgu albo wypełniał je nie w pełni. Powiedzmy w ramach osób znikających w Czeczenii bez śladu rodziny dostawały jakieś odszkodowania często, no ale to nie sprawiało, że mniej osób znikało w Czeczenii bez śladu. Ale pomimo tego ten Europejski Trybunał Praw Człowieka odgrywał w Rosji może nawet większą rolę niż, niż odgrywa w Polsce. Zresztą nawet w Polsce widzieliśmy to, że odgrywał większą rolę w czasach zagrożenia praworządności, bo był takim zewnętrznym forum, gdzie Sam Aleksiej Nawalny występował wielokrotnie przed Trybunałem w Strasburgu osobiście. Więc to jest może taki, nie wiem, Trybunał i Rada Europy jest też organizacją, gdzie należy więcej krajów europejskich, także tych nieunijnych, i gdzie jest wiele forum, które mogą wspierać demokrację, mogą wspierać prawa człowieka w tych krajach i wspierać organizacje pozarządowe, które są zaangażowane w obronę tych praw człowieka.
Ja mam wrażenie, że to, o czym pani zakończyła, czyli wielość, jest tutaj kluczem. To znaczy nie ma jednego konkretnego lekarstwa, jednej szczepionki, która spowoduje, że Białoruś stanie się krajem wolnym i demokratycznym. Potrzebna jest wola Białorusinów, którym udostępni się cały wachlarz wspierających im narzędzi, poczynając od sankcji poprzez presję polityczną, aż po, no właśnie, również instrumenty prawne, które nawet jeżeli nie są idealne, to dopełniają obraz całości. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Podcast zrealizowany przez Free Range Productions.